Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jestem w Car Dealership Tycoon. Jest podobno jakiś nowy darmowy samochód, więc weszłem nagrać odcinek. Tutaj mam akurat wszystkie policyjne pojazdy oprócz tych za Robuxy. Okej. Jakiś samochód serio darmowy. Ale to jest ten. Spell zainstalowany, więc zaraz go przetestujemy. Widzowie, dobra. Widzowie, zaraz właśnie wam pokażę inne policyjne nowe samochody. Ale które są policyjne, wam to mówię. Poziom update. No jest taki, że jedziecie dookoła krostem tutaj, ale musicie mieć, ale jeśli chodzi, bo musicie mieć radiowóz. Zatrzymam to jechanie i zrobienie tej akcji, ale to jest właśnie jeszcze blisko. Żeby wyjść, bo nie wyjadę. Dobra, jedziemy tam. No to jak chyba się nie byłem nigdy. Nie wiem, czy jeden samochód jest dalej możliwe do zrobienia. Nie byłem na tej akcji jednak, dobra. Mam tutaj różne akcje. Do zdobycia jeden samochód, tylko nie wiem, czy jest dalej. Dobra. Teraz znowu policyjnych samochodów wam pokażę. No, na przykład tego. Trochę taki jak, takie jak każdy radiowóz. Tylko jest trochę inny. Jak widzowie. Biję go dużą prędkość.
O, dobra już. O, coś na kolejny samochód. Fred, chodź, czekaj. No i sobie samochód zrespiłem. Ten taki sam jak tamten. Tak, to mam trochę zmodyfikowane, ale... Tak, to... No to jest taki sam, tak samo szybko, ale może być nie tak szybko. Dobra. Dobra. Tam mam szal, tak, tak, Karolina to jest chyba to w różności od ten, ale jestem pewien. No nie widzę znowu. No. Ten, ten SWAT Truck, Fred Explode oraz Fred Crowitz. To jest to nie jest znowu ten miałem zbugowanego ostatnio. Tak ładnie syreny wyglądają. To świetnie. Fajnie. Dobra. To ten ja, ale tego ja nie wpadałem poza mapę. Chciałem zmienić, ale wpadłem poza mapę. Pod ziemię. No, to jest jednak van, więc jednak chodziło to, czemu to się tak dobrze do van, bus, jak zwał, tak zwał. Napad na bank, od sobie tam pojedziemy. No, to jest tam to nie. A, to tylko jakby tylko licznik. Po którym się robi. Dobra. Idziemy. W tej akcji byłem już nieraz, tak samo jak na napad na Jubirel. Na Jubirela.
Dobra. Widzowie, idziemy. Teraz. Ogólnie to jest mój najlepszy samochód, tylko on jest, jest nie do kupienia. Ja widzowie, jeśli chcę zbierać na jakiś droższy zawsze samochód, fajnie byłoby. Nie, to nie jest nowy jednak widzowie Harley. Dobra, widzowie. Kurwa. Za milion limitowana. Nie wiem, czy się to opłaca kupować, bo za milion. Może to sprzedać tego znowu. A nie, sprawdziłem S G D jakiego samochodu. Niby lepsze, ale <laughs> bo to jednak jest limitka. Nie widzę jakaś limitka znowu do kolekcji. Myślę, że będę gadał, no to coś koło tego tutaj. Tego tutaj. Koło tej ceny. Ale kupię tą limitkę, bo zawsze nowa limitka wpada. Zaraz sobie ją przetestujemy. Od razu można iść. Ile jest to pięć? Przy tym komisji jakąś. O. Może wziąć. Nie. O, jest. Patrz, ten samochód. Jest. To, to jest policyjny. To fajny. To nie jest policyjny po prostu. Policyjny to ja lubię. Fajny odgłosy ma. Limitowany radiowóz, już trzeci. Proszę bardzo.
Tylko zrobiłem. Fajny. Zrobiłem takie samo. Teraz się pokażę wam ten samochód, który miałem, czyli mój najlepszy. To chyba wam pokazywałem. Ja go tylko tam zbierałem z jakieś kilka dni, jak nie wiem, dlatego w jednym sezonie wykonałem, odkąd zacząłem zbierać. Na pewno, na tego. To samochód akurat, ale jest bardzo szybki, bardzo fajny, bardzo dużo robię. Dobra, to dobra. Ja długo nie ruszałem. No, jednego z najlepszych mamy w tym policyjny. To sobie to to gazety to będą policyjne pojazdy, nie? Od razu sobie tutaj pozmieniam, żeby były tam same policyjne. Sami. Niech będzie ten. Albo ten. Dobra. Platforma czwarta, nie. To jest ta platforma. Najpierw sobie tutaj popatrzę. To mam jeszcze. Widzicie, to są chyba wszystkie platformy. Znaczy pojazdy. Ale nie, no, pewnie się. Na pewno. Tak, widzowie, na pewno. Więc dobra. To tutaj wszystkie policyjne pojazdy oprócz jednego, bo nie ma, nie ma jeszcze dziewiątego pojazdu. No jestem tego na pewno nie będę pokazywał.
On jest w górach, a w sumie... W sumie ja wam jednak pokażę, jakbyście chcieli go zrobić. W sumie jest łatwe, a wszystkie napady są tutaj łatwe. Musicie znaleźć gościa i po prostu przytrzymać areszt. Miałam po polsku, ale dobra, widzowie, to było na tyle tego odcinka, więc pa, pa, właśnie subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Wpadajcie na Discorda w opisie, na TikToka oraz na grupę Roblox. Pa!